Komputery jednopłytkowe to termin, który zawitał w świadomości wielu elektroników, gdy na rynku pojawiło się popularne Raspberry Pi. Pełnoprawny komputer w miniaturowym wydaniu sprawił, że możliwe stało się realizowanie projektów, które wcześniej wydawały się zbyt skomplikowane lub nieopłacalne. Komputery jednopłytkowe są jednak od dawna używane w przemyśle. Dlatego tym razem przyjrzymy się w skrócie komputerom firmy MOXA, które od lat spotyka się w bardziej zaawansowanych projektach. Zastosowania przemysłowe dla takich urządzeń to przede wszystkim sterowanie procesami oraz zbieranie danych. W obu przypadkach awaria takiego systemu związana jest ze znacznymi kosztami, a czasem nawet zagrożeniem dla życia lub zdrowia. Dlatego komputery takie różnią się dość znacznie od popularnego Raspberry Pi. Tym razem do testów otrzymaliśmy dwa urządzenia firmy MOXA: U C dwa jeden zero jeden L X oraz U C dwa jeden zero cztery L X. W materiałach producenta urządzenia te zostały zakwalifikowane jako urządzenia z rodzaju Industrial Internet of Things. W praktyce są to pełnoprawne komputery jednopłytkowe, które mogą również pełnić rolę routerów. Zbierają one informacje z lokalnie podłączonych urządzeń, na przykład przez R S cztery osiem pięć, a następnie przetwarzają dane, do których można bardzo łatwo dostać się w sposób zdalny. W solidnym opakowaniu razem z komputerem znajdziemy informacje o gwarancji oraz spełnionych normach, przewód do połączenia z konsolą systemową za pomocą interfejsu R S dwa trzy dwa oraz przejściówkę pozwalającą na użycie zasilacza wtyczkowego. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to niewielki rozmiar urządzenia. Model U C dwa jeden zero jeden wydaje się wręcz mikroskopijny. W jego wnętrzu znajdziemy między innymi procesor z rdzeniem Cortex A osiem, który pracuje z częstotliwością sześćset megaherców, dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci RAM oraz moduł osiem giga pamięci flash. Takie parametry, chociaż odbiegają od najszybszych S B C, to jednak wystarczają do wielu zastosowań. Trzeba pamiętać, że komputer wbudowany ma wykonywać swoje zadanie i nie musi, ani nie powinien robić nic więcej. Komputery MOXA nie mają nawet interfejsu graficznego. Wszystkie zadania wykonujemy z poziomu konsoli. Co więcej, komputery przemysłowe są używane latami. Nie jest to więc układ, który ma działać przez miesiąc, ale powiedzmy przez dziesięć lat. Biorąc pod uwagę szybkość rozwoju komputerów jednopłytkowych, nawet najnowsze Raspberry Pi będzie wtedy już przestarzałe. Największą różnicę widać, gdy rozkręci się obudowę. W środku takiego komputera przemysłowego widoczne są dwie płytki. Wszystko to oczywiście w celu zmniejszenia rozmiarów. Pomijając już nawet fakt tego, co dokładnie jest na płytce, to dosłownie gołym okiem widać, że takie komputery przemysłowe są wręcz napakowane różnymi elementami elektronicznymi. Jest ich zdecydowanie więcej niż na przykład na popularnej Malince. Można się tylko domyślać, na czym dokładnie polegają oszczędności w przypadku Raspberry Pi, ale już samo porównanie układu zasilania chyba jest dobrym punktem wyjścia.
To, co najłatwiej usunąć z projektu, to zabezpieczenia. W tym przypadku już sama sekcja zasilania Moxy bija na głowę hobbystyczne rozwiązania. Parametry i wygląd to jednak nie wszystko. W przypadku rozwiązań przemysłowych producenci dbają o to, by ich produkty były łatwe w wykorzystaniu. W związku z tym komputery wyposażone zostały w obszerną dokumentację, która przy okazji może pełnić rolę skróconego kursu Linuxa. Komputery są również od razu wyposażone w dedykowany system operacyjny. Jego bazą jest Debian w wersji dziewięć. Warto jednak zwrócić uwagę, że dostajemy go od razu ze wszystkimi sterownikami. Całość jest odpowiednio skonfigurowana i gotowa do pracy. System ten jest też wyposażony w dodatkowe zabezpieczenia i mechanizmy, które przydają się w profesjonalnych zastosowaniach. Taki Debian, dozbrojony sterownikami i pomocniczymi programami, został nazwany jako MOXA Industrial Linux, który objęty jest dziesięcioletnim wsparciem producenta. Mamy ciekawy sprzęt z odpowiednią dokumentacją i oprogramowaniem. Kiedy jednak to wszystko się przydaje? Zastosowania dla przemysłowych komputerów są zgoła inne od tego, do czego przywykliśmy w przypadku Raspberry Pi. Po pierwsze, komputery te znajdują zastosowanie na przykład w nowoczesnych fabrykach, gdzie zbierają dane z czujników i sterują procesami. Najciekawsze są jednak zastosowania, w których takie komputery rozmieszczone są w odległych, trudno dostępnych miejscach, gdzie z jednej strony pełnią one rolę komputera nadzorującego pracę urządzenia, a z drugiej strony pozwalają na zdalne nadzorowanie procesu przez człowieka. Przykładem takiego zastosowania są na przykład stacje ładowania pojazdów elektrycznych. Kilka stacji może być podłączonych w ramach sieci lokalnej do jednego komputera przemysłowego, który kontroluje ich działanie, a wszystkie dane spływają dalej do centrali, która łączy na przykład dane ze stacji rozsianych w całym kraju. Inne zastosowanie to na przykład monitorowanie kilometrów rurociągów lub innych instalacji przemysłowych. Komputery rozlokowane w strategicznych punktach mogą kontrolować stan instalacji, a następnie wysyłać dane do centralnego systemu, na przykład przez sieć L T E, co pozwala na wygodne kontrolowanie całego systemu. I jeśli jesteście zainteresowani poznaniem tego typu komputerów w praktyce, to koniecznie sprawdźcie artykuł na blogu, w którym dokładnie opisaliśmy dwa komputery MOXA. Znajdziecie tam ich dokładny opis wraz z małym praktycznym projektem oraz więcej przykładowych zastosowań dla tego typu układów. Na dziś to już wszystko. Dla forbot kropka p l mówił do Was Paweł Olszowik. Do usłyszenia.